Do premiery Diablo 3 pozostało jeszcze 5 godzin. Na co czekasz?
Na kolekcjonerkę Diablo 3.
No nie powiedziałbym, nie widać po gadżetach. Widzę, że jesteś zatwardziałym fanem.
Owszem, od 10 lat.
Nastawiłeś się na długie czekanie?
No.
Rozumiem, że czekasz na Diablo.
Oczywiście.
Powiedz, jakieś doświadczenie? Jedynka, dwójka?
Obie części.
No w Diablo 2 parę lat.
Ja Diablo 1 od małego, chyba miałem 4 czy 5 lat. No i później dwójka, no i teraz trójeczka.
Jaką postacią będziesz grał? Wybrałeś już?
Mnichem na pewno.
Oj, na początek barbarzyńcą, ale pewnie wszystkimi.
Ja zaczynam Witch Doktora.
Dziewczyny grają w Diablo.
Tak, mój tata gra, mój brat gra, więc ja też gram.
W jedynkę, dwójkę, jakieś doświadczenie?
Nie, dwójkę, na jedynkę się nie załapałam wiekowo niestety.
Czyli dwójkę poszła, beta, była, nie była?
Beta była i było stresująco, kiedy w domu mieliśmy zmiany, żeby się zalogować na przeciążony serwer.
Wszyscy czekacie na to samo.
12 lat.
So Diablo 3 is going to be out in a few hours. We have developers from Blizzard with us. Can you introduce yourself?
Hi, I'm Chris Thunig. I'm one of the art directors for Blizzard Cinematics, and I was responsible for the Diablo 3 cinematics.
I'm Russell Brower. I'm director of audio at Blizzard, one of a large, talented team of audio professionals, and I'm one of the composers of Diablo 3.
So, can you guys tell me a bit more? What do you do at Blizzard? Like your usual day, what do you do?
Well, really what my job is, is to sit down with the director and the game team and to kind of set out an art style and then go ahead and realize it with our large team of about 170 animators, artists, and experts, and bring it all up on screen.
How about you?
And in a similar fashion, I have on a team of about a couple of dozen really amazing sound designers, composers, implementers, producers. And so job one for me is helping maintain this environment where everyone can artistically thrive and do their part in helping tell this Diablo story. And then I still write some music on occasion.
Cool stuff. Tell me, how much cinematics are we going to see in Diablo 3, if you can spoil that for us?
Well, I mean, altogether between all the pre-rendered cinematics and the 2.5D animated line art cinematics that we have, we're going to be having about 27 minutes of pre-rendered cutscenes.
27 minutes, that's a lot, wow.
That is a lot, and it was quite a big project for us. It was probably one of our most challenging projects to date.
Okay, how about music? How much music are we going to see in like Diablo 3?
There's close to 6 hours of music in the game, and that's distributed amongst the gameplay itself as well as the cinematics for Chris's group. And we also have more lines of dialogue in this game than any other Blizzard game to date.
Okay, how do you like it in Poland, guys? I mean, you've been here for like 2 days. That's Europe.
Yeah, we've been here for a short while, and we actually got to see a little bit of the city yesterday. Had some excellent Polish food, and I mean, we're absolutely loving it. I mean, just feeling the enthusiasm and the energy of the fans, I mean, that really makes it worthwhile.
I would just add that everyone we've met has been extremely kind to us, welcoming, the energy's great, and so we're thrilled for this to be Blizzard's first time celebrating a launch here in Poland.
Okay, guys, if you go outside, you can see like a lot of people waiting for the actual release. What can you tell them? I mean, they've been waiting for like 10 years. Everyone have been waiting for like 10 years. Is it worth it? Is it worth it, guys?
Absolutely. I mean, we are as excited as them. I mean, it's been an absolute labor of love for us, and everything comes down to today. You know, this is we're absolutely feeling the gravity of the situation, and we are just psyched to be here, and we're looking forward to this as much as anybody of the players. I mean, this is amazing.
We make the games that we ourselves want to play, so we've been wanting to play this for every bit as long.
Right.
As it happens for me, Diablo was the first Blizzard game I ever played, so it feels like a great bookend to me to be here celebrating this with all our fans, with all the players, and tonight I can't wait to play it myself.
Jak to się stało, że firma działająca na ponoć niszowym rynku zaistniała i podpisała partnerstwo z takimi gigantami?
Wszystko wynika z pasji do tego, co robimy. Właściwie gry są zainteresowaniem, takim hobby każdego z nas, który pracuje w firmie Level 77. I to się przekłada na to, że kiedy pracujemy nawet z takimi gigantami jak Jinx czy Blizzard, jest dużo łatwiej nawiązać współpracę, niż gdyby chodziło po prostu o pieniądze. Po raz pierwszy jesteśmy na tak dużej imprezie otwarcia, jaką jest premiera Diablo 3.
Why here? Why Poland? I mean, the Diablo 3 releases in like most developed European countries like France, Great Britain. Why Poland?
Right. The thing is that we realized that Poland is a quite growing country in terms of gaming, and we know that PC gaming is quite significant here. So in the emerging country, I guess it's one of the most important countries for SteelSeries at all. So that's why we have been whispered in our ears that Diablo would do something crazy stuff here, and that's why we participate, of course, and support them as much as we can, why we can.
Okay, can you tell me something about supporting players? Because you do support players all over the world and Poland as well.
Yeah, we do that. We that's a part of our strategy, basically, to make sure that we support All the professional teams around on the planet, like you see that some of the bigger sports, like Adidas and Nike does with Barcelona and Manchester United, we do the same actually with the professional gaming teams around. And Poland has quite some upcoming teams. So I would say that that's a big part of our marketing budget that goes to supporting people and the pros in the local area who turns into be stars for the communities. Yeah, we were lucky to be selected by Diablo actually in a round where people selected what a hardware supplier that could be the partner for this big launch. And when we had a very, very good relation with the Blizzard already on our World of Warcraft items, it was pretty easy for them to see that we had some advantages to move in. And then we came up with some pretty new with the light and stuff, which really are true to the Diablo lookalike. So that's where we came up, and that's why we were selected, I guess.
Myślę, że przede wszystkim znacie Tarsona, który tam po mojej lewej będzie teraz siedział, po prawej mamy Dajstara. Powodzenia chłopakom życzę. Słuchajcie, mamy dla was Best of 3, które chłopaki zagrają. No myślę, że najwyższą klasę Terran w Polsce.
Jak to się stało, że taki event dzieje się tutaj w Polsce? Tylko 5 miast w Europie zostało zaszczyconym, prawda?
Tak jest. Diablo 3 ma premierowy event tak naprawdę właśnie w 5 miastach w całej Europie, co jest o tyle ważne, że Polska została zakwalifikowana do takich najbardziej ważnych dla Blizzarda rynków. A to dlatego, że w Polsce społeczność graczy jest najbardziej aktywna, jest największa. No i to jest taka forma gestu, tak, ze strony firmy Blizzard w stosunku do graczy polskich. Ja jestem bardzo z tego zadowolony, bo na tą grę czekaliśmy 12 lat, tak, więc należy jej się odpowiednia oprawa. Jest to pewnego rodzaju święto dla graczy. No i cieszę się, że możemy je mieć w naszym kraju, w Polsce. Jest to kolejny dowód na to, że Polska na mapie gier komputerowych, gier wideo jest bardzo ważnym punktem.
CD Projekt jako firma od bardzo dawna współpracuje z Blizzardem, prawda?
Tak, my zaczynaliśmy już bardzo, bardzo dawno temu, wydawaliśmy grę i Diablo, i World of Warcraft, praktycznie całą serię. Wydawaliśmy wszystkie tytuły Blizzarda i zawsze dla nas Blizzard stanowił taki wzór i firmę, którą uważaliśmy za taki kamień milowy w branży gier komputerowych i na niej się, nie ukrywam, w wielu aspektach wzorowaliśmy.
A proszę mi opowiedzieć, za czym kryje się sukces CD Projektu, ogromny sukces CD Projektu, który ostatnio firma odniosła?
CD Projekt to jest grupa firm, tak? My odnieśliśmy w tej chwili, no, nie lubię mówić sam, że sukces, ale jak gdyby zostaliśmy zauważeni na świecie przede wszystkim za naszą grę, czyli za Wiedźmina i za Wiedźmina 2, ostatnio za Wiedźmina 2 wersji na Xbox 360. No myślę, że gracze docenili nas nie tylko w Polsce, ale na całym świecie za jakość, za sposób, w jaki historia w Wiedźminie została opowiedziana.
I to przyczyniło się do sukcesu globalnego naszego przedsięwzięcia. Jesteśmy też doceniani między innymi na przykład za serwis GOG.com, w którym gracze mogą kupować gry poprzez internet. To też jest innowacyjne rozwiązanie, które tak naprawdę zaczęliśmy w kraju, ale też i globalnie jako pierwsi. Także daje to nam przewagę, daje nam to pozycję, mam nadzieję, innowacyjnego lidera.
No właśnie, jeżeli o Wiedźminie dwójce mowa, myślę, że wszystkich graczy interesuje, kiedy, bo czy raczej nie ma wątpliwości, kiedy możemy spodziewać się Wiedźmina trójki?
To jest jedno z tych pytań, na które oczywiście nie mogę udzielić jasnej, klarownej i wprost odpowiedzi, bo musiałbym zapowiedzieć w ten sposób premierę trzeciego Wiedźmina. No, faktycznie jest tak, że jest Wiedźmin pierwszy, był Wiedźmin drugi, no więc jak gdyby logicznie składając sobie te fakty można się domyślić, że istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że będzie Wiedźmin trzeci. Natomiast no jeszcze co do daty oczywiście jest zdecydowanie zbyt wcześnie, żeby ją podawać.
Czyli oficjalnie możemy potwierdzić, że prace trwają?
Też nie możemy tego potwierdzić, nie możemy potwierdzić tylko to, co sami Państwo jak gdyby możecie sobie wywnioskować z informacji, że jeżeli Wiedźmin drugi odniósł tak duży sukces, tak, jeżeli spotkał się z tak ciepłym przyjęciem przez graczy, no to byłoby nielogiczne, gdyby nie było trójki. To tyle i nie mogę więcej powiedzieć, proszę mi uwierzyć, inaczej PR-owcy spalą mnie na stosie tutaj piekielnym, który zaraz Diablo rozpęta.
Tak, ja tu przyszłam ze swoim chłopakiem, który zostanie skradziony przez Blizzarda na najbliższe nie wiem ile czasu, tak? 3 miesiące, 4. I ja daję mu totalnie wolną rękę. W ogóle nie będę go nękać, nie będę mu zabraniać. On może to robić, tak?
Jeżeli macie podsumować zeszły rok, jak wam szło pozbywanie się zła z tego świata?
536 demonów pokonanych, no to jest dobra statystyka.
Myślę, że statystyka czarodziejki powinna być lepsza.
Ubiłam parę grubych ryb. Trochę wyczyściłam to miasto. Warszawa wygląda teraz pięknie.
20 poziomów w górę.
Jest pan pierwszą osobą, która kupiła edycję kolekcjonerską Diablo 3, dosłownie minutę po północy.
Tak.
Co teraz?
Zgadza się. Zaraz wracam do domu i będę grał.
12 lat czekania, opłacało się?
Tak. Zobaczymy.
Zobaczymy. Jakieś przeszkody w graniu, życie, praca?
Życie, praca, ale to nie są przeszkody.
A koszulki są do tego?
Tak, dla pierwszych iluś tam osób, ale załapała się pani. Super.